Gościu siedzi przy komputerze i chce wysłać swoje CV. Klik. Rejected. Koniec. No, podobno tak teraz wygląda rynek. A w dzisiejszym odcinku automaty no-code i integracja góra-dół. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 20 lutego 2022. Jest to mój pierwszy odcinek po urlopie. Mam parę pomysłów, które może będę w najbliższych czasach wprowadzać, ale to wszystko się zobaczy, jak już ruszymy z tematami. Przynoszę trochę mikrofon bliżej, bo coś słabo go czuję dzisiaj. Anyway, po pierwsze, tak żeby trochę rozbawić was, zanim pojechałem na urlop, dosłownie ostatniego dnia rozwaliłem moje krzesło. Nie wiem, czy się zobaczycie je tutaj. A więc to jest uchwyt od krzesła. Odpadł od zawiasów tam na górze, po prostu się one złamały. Krzesło nie było tanie, więc jestem trochę poirytowany. Wysłałem już informację z reklamacją, ale gościu jeszcze nie odpisał, mimo że tydzień minął. Wysłałem przypomnienie z tematem. No zobaczymy, ale no jeśli lubicie się rozciągać na krześle, czy robić jakieś takie, no na tym co się teraz nie chcę tego zrobić, wymachy do tyłu, no to chyba to nie jest dobre krzesło, jeśli chcecie mocno się oprzeć. Dobra, więc wracamy do naszego pierwszego materiału na dzisiaj. Jest to artykuł na temat automatyzacji no-code. Jest to artykuł Darii Ciurko i Wojciecha Mamysa. Tutaj lekki disclosure, ja się z Darią znam, nawet Daria po publikacji tego artykułu poprosiła mnie o opinię na jego temat, którą ją im przesłałem. Minęło tego trochę, trochę czasu, bo artykuł czekał trochę w swojej kolejce, zanim znajdę taki moment, żeby o nim porozmawiać. Więc teraz pojawiła się okazja. Chwileczkę, łyczek herbaty. Herbata zwykła czarna z imbirem i cytryną. A więc autorzy wchodzą w dyskusję na temat właśnie na temat low-code'u czy różnego rozwiązań tego typu, jeśli chodzi o automatyzację. Osoby, które są z kanałem dość długo, wiedzą, że ja mam dość dobre spojrzenie na codeless, automatyzację, programowanie, że sam robiłem podejście do programowania, w tym pracowałem w firmie, gdzie między innymi robiłem rozpoznanie, jak to można testować i nawet robić testy performance'owe pod tego typu rozwiązania. Jeśli chodzi o same pisanie aplikacji no-code'owych i low-code'owych, bawiłem się z Mendixem, OutSystems. Podejrzewam, że moja wiedza na temat obu rozwiązań jest już obecnie przeterminowana, bo ostatni raz z tym bawiłem się w 2019, więc no, to już minęły 4 lata. Ale uważałem i uważam dalej, że tego typu narzędzia są przyszłością. Choć myślę, że rozwój AI może doprowadzić, że jednak te narzędzia aż tak nie pojawią się. Mam wrażenie, że jednak pisanie jakichś modułów z wykorzystaniem narzędzi à la ChatGPT Będzie szybciej się sprawdzało i będzie duża integracja ludzka i tak dalej. Ale to jest na razie historia, jak to wygląda rzeczy. I autorzy przyglądają się narzędziom właśnie takich low-codowych, jeśli chodzi o automatyzację. I moim zdaniem, jeśli chodzi o przyszłość, wybrali trochę niefortunne narzędzie jako punkt wyjścia, bo przyglądają się Tosce. Tosca jest bardzo popularna z CC, bardzo często w różnych projektach próbuję ją polecić. I jest to duży kombajn, który, przyznam się szczerze, nie znalazłem okazji, żeby wykorzystać. Za każdym razem, gdy patrzyłem na jego ceny, widziałem tańsze rozwiązania. Na tyle się sam miałem okazję nim pobawić, wydaje mi się dość ciekawym narzędziem. Jednak jest to nowe narzędzie i ma bardzo sporo takiej starej zaszłości, która nie do końca mi się kojarzy ona z przyszłością. Uważam, że to jest dobre narzędzie na teraźniejszość, ale narzędzia low-codowe w przyszłości będą trochę inaczej wyglądały. Z drugiej strony narzędzia low-codowe, z którym ja dużo liczyłem się, że będzie rozwój i one popchną rynek do przodu, jak Mabl, Testim i Backpack.io. No niestety one jeszcze nie zawojowały rynku tak bardzo, jak się tego spodziewałem. W ramach tego artykułu porównują pisanie testów z wykorzystaniu właśnie Toski i z wykorzystaniem Cypressa. Jest to ten sam test pisany w obu narzędziach, a raczej jest to bardzo podobny test, bo nie jest on identyczny. I autorzy, Daria odpowiada za pisanie rzeczy właśnie w Tosce, jeśli dobrze rozumiem, a Wojciech pisze w Cypressie. Więc zaczynają od prezentacji scenariusza, który oczywiście, jak już to jest na blogu C, to spróbują nas od razu przekierować na właśnie zakładkę kariery i ofert QA. Jest to bardzo, bardzo cwany sposób marketingowy, pochwalam. I wpierw robią to rozwiązanie z wykorzystaniem Toski. Oczywiście moim zdaniem zaczynają, w sumie nie wiem, czy nie zaczynają za wcześnie, bo zaczynają od samego instalacji rozwiązania w obu wypadkach. Mam tutaj taki dylemat, czy to jest coś, co by każdego z nas interesowało. Z drugiej strony sobie uświadomiłem, że przecież IT Kata też zaczynam od instalacji wszystkiego, więc dobra, nie mam zastrzeżeń, nie mogę mieć zastrzeżeń, bo sam też tak to robię. Więc przechodzą przez to, właśnie pokazują, jak wygląda proces instalacji jednego i rozwiązania i drugiego. Następnie zaczynają od tworzenia testów, że tutaj w Tosce pokazują, jak otworzyć przeglądarkę i to samo później będą robić w, jak to się nazywa, w Cypressie. Ogólnie, jeśli chodzi o test, nie mam w pełni zastrzeżeń, jeśli chodzi o test, który wybrali. Wydaje mi się, że nie jest to opcja, żeby pokazać w pełni to, możliwości tych narzędzi. Jedno, co ja zwróciłem uwagę, to jeśli chodzi o Toskę, że przyznam się szczerze, jako osoby, która patrzy na te narzędzie, no może nie do końca pierwszy raz, ale za bardzo mi przypomina jakieś takie zaawansowane tabelki do uzupełniania pól przy tworzeniu aplikacji desktopowych. I dla mnie te interfejsy nie zachęcają mnie do skorzystania z Toski. Jednak jeśli interesują Was właśnie low-codowe, chcielibyście zobaczyć, jak działa Tosca, to polecam ten artykuł. Widać, że jestem bardzo wypadłem z formy, bo w sumie gadam 5 minut na temat tego artykułu, w sumie nie wiem, co ja powiedziałem. Więc jeśli jesteście w stanie mnie podsumować w komentarzach, to chętnie usłyszę, co z tego wynieśliście. A my przechodzimy do drugiego artykułu, który, moment, przypadek otwarłem, jest poświęcony integracji top-down i bottom-up. O co chodzi? Ostatnio coraz bardziej przyglądam się na kwestii testów integracyjnych i integracji ogólnie w Displate'cie, a raczej to był temat, który mnie interesował przed moim urlopem. Jak będą moje priorytety teraz wyglądały, jeszcze nie jestem pewien. I szukałem dobrego przykładu integracji top-down i bottom-up. Nie znalazłem niczego, co bym mógł jeszcze tutaj pokazać wam w ramach odcinka, więc jeśli ktoś zna jakiś dobry projekt GitHubowy, czy gdzieś, gdzie jest dobra integracja top-down i bottom-up, dajcie mi znać, naprawdę szukam czegoś takiego, bo potrzebuję to do pokazania wyjaśnienia pewnych rzeczy, a nie chce mi się budować kompletnie projektu, żeby to pokazać, wolałbym pokazać to na prawdziwym organizmie. I ogólnie o co chodzi? Jest w wypadku takiej integracji w szerszym rozumieniu jest wiele podejść. Jest tak zwane Big Bang Approach, jest czyli takie najbardziej popularne, czyli mamy wszystko, integrujemy wszystko ze wszystkim i robimy wszystkie porównania. Jest to planningowo najprostsze rozwiązanie. Po prostu nie mamy planu, robimy wszystko, jak leci. Są właśnie inne rozwiązania, gdzie po prostu robimy rzeczy inkrementacyjnie, połączymy moduły, patrzymy, jak te moduły sobą gadają i po prostu patrzymy na mniejsze całości. I tak naprawdę w pewnym sensie powiązane z tym są dwa takie podejścia, jak to dobrze robić. Pierwsze to jest top-down, czyli idziemy od góry. O co chodzi? Powiedzmy, dobra, weźmy na przykład sklep internetowy. Powiedzmy, że naszą stroną główną jest takim naszym pierwszym modułem integracyjnym. Jest to taki nasz ten moduł, gdzie się wszystko dzieje. I tak naprawdę on odpowiada za wszystko. Ona nas tak naprawdę pod spodem integruje się z searchem, integruje się z katalogiem produktów, integruje się z innymi rzeczami. Upraszczam, bardzo mocno upraszczam, bo osoby, które siedzą w temacie, powiedzą, Wam, że to no nie do końca tak działa w wypadku sklepów internetowych, ale przyjmijmy założenie, że tak to jest rozwiązane. I w tym wypadku my zaczynamy właśnie od tego góry, że wpierw bierzemy ten naszą, powiedzmy ten sklep i całą resztę mamy zamokowane, więc tak naprawdę zaczynamy od tego głównego modułu. I później zaczynamy dopinać kolejne moduły, które już nie są mockiem, tylko są prawdziwym modułem i testujemy, jak to działa w tym, idąc coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej. Trochę jakbyśmy tak budowali firankę wiszącą w dół. I tu są różne podejścia. Tutaj są podejścia, że idziemy raz po prostu jedną ścieżką do końca, czyli doczepiamy moduły, doczepiamy moduły, aż dojdziemy do samego końca. Inne podejście jest, że idziemy po prostu na szerokość. Czyli robimy każdy pierwszego rzędu, później każdy drugiego rzędu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w końcu dojdziemy do całego drzewka. Ma to jedną zaletą jest taką, że takie testy integracyjne bardzo często łatwo wpiąć regresję i potrafią być pełnowartościowe, bo gdy już mamy całą tę ścieżkę zrobione, to już mamy praktycznie test end-to-endowy na poziomie integracyjnym. Alternatywnie jest podejście właśnie idziemy od góry tu, od dołu w dół. Zaczynamy od tego najmniejszego modułu, który jest obecnie gotowy, ten coś na samym dole i zaczynamy się wpinać w górę. Różnica jest taka, że teraz nie mamy mocków. Teraz mamy tak naprawdę drivery. Jak kojarzy wam się z Selenium WebDriver, to jest dobre skojarzenie, bo od driverów on zawdzięcza swoją nazwę. Chodzi o to, że jak mamy jakiś nasz kod testowy, driver oddziałuje na niego. Driver jest aktorem, a mock to jest po prostu coś, co nam odpowiada, więc mock jest pasywny. On reaktywny chyba będzie lepszym określeniem. On odreagowuje, a driver wpływa w działanie. Więc w wypadku takich testów bottom-up, to my przez fałszywy kod inicjujemy wykonanie jakiejś operacji, żeby zobaczyć, co się stanie, jak to nam odpowie. I tutaj znowu idziemy w górę, dochodzimy coraz więcej tych modułów. Przewagą bottom-up podejścia jest takie, że łatwiej jest znaleźć, gdzie jest błąd. Bottom-up jest najbliższym, bym powiedział, unit testom, idąc w tym porównaniu. Mniej więcej wam streściłem ten artykuł, bo artykuł o tym jest poświęcony, ale jest to wiedza, którą warto znać, zwłaszcza przy myśleniu o tym, jak zaprojektować. Problem jest taki, i tu od razu wam powiem, nie znam, nie potrafię podać organizacji, która ma to dobrze zaimplementowane, która faktycznie planując jakieś swoje testy, patrzyła nad tymi podejściami. Dlatego się rozglądam za jakimiś repo, które mają dobrze to zaimplementowane. Więc jeśli coś znacie, dajcie znać.
Podsumowując, Maciek wyszedł z formy i przekraczamy właśnie 12 minutę i popatrzyliśmy sobie na Codeless Automation. Przykładam z Toski. Nie jestem dalej pewien, czy Tosca to jest najlepszy wybór, jeśli chodzi o codeless i przyszłość, ale uważam, że codeless będzie przyszłością. I później porozmawialiśmy sobie o testach integracyjnych różnych poziomów. Dzisiaj chyba coś trochę źle otagowałem odcinki, bo oba artykuły bym powiedział, że są techniczne, ale no zdarza się wszystkim i nawet najlepsze popełnić błędy, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie i miło was widzieć po urlopie. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej.